Rzeczywiście ten stół jakiś taki upalony. Szczęść zboże.
Miło nam Państwa poinformować, iż telewizja rolnicza wznawia nadawanie.
Z naszego nowego przestronnego studia witają Państwa Alicja Rezich-Modlińska
I drzewo sandałowe.
W dzisiejszym programie zaprezentujemy Państwu naszą nową ramówkę.
Czekają na Państwa prawdziwe hity na licencjach zagranicznych oraz krajowych. Już w kwietniu zobaczą Państwo hit przeniesiony z telewizji francuskiej. Fort Boyard. Z udziałem wielu gwiazd, a także zwykłych ludzi. Dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Witam. Tomaszu, dziś zadanie dla Ciebie. W zatopionych lochach naszego zamku jest do odnalezienia klucz. Także to jest Twoje zadanie. Powodzenia. Twój czas będzie odmierzać klepsydra.
Biegnij, Tomasz.
Zaczynamy.
Biegnij, Tomasz.
Start. Nakręciku.
Tomasz, Tomasz, szybko, bo czas leci, szybko! Oddychaj, oddychaj! <laughs> Zostaw te wodorosty!
To nie tu.
O Tomaszu, witaj. Tym razem zadanie dla Ciebie. <clears throat> Otrzymasz zagadkę. Z nią przemierzysz każdy szlak nieprzetarty. Zabierzesz ją w góry, w drogę i na narty. Co to jest? Pamiętaj, że twój czas odmierza niezawodna klepsydra.
Zapalniczka, strzelba, wywar z foki, dachówka, więźba dachowa, wierzba, wierzba płacząca, fajka wodna, zasłony, marmurowy nagrobek, antena satelitarna, grzyby po deszczu, kostka rosowołowa, kromka ze smalcem. Już wiem! Pasztet szczeciński.
Zgadłeś! Bardzo dobrze.
Yes!
Znowu kranowa.
A zaraz po sześciogodzinnym bloku reklam proszków firmy Calgonit mamy Państwa przyjemność zaprosić na nasz nowy magazyn reporterów telewizji rolniczej. NCPNC Interwencja. A w nim m.in. reportaż z reanimacji ryby cudem wyciągniętej spod lodu. Dzień dobry, jak się masz? Sprzed Akademika Oaza wita Was wasz ulubiony reporter Drzewo Sandałowe. Wczoraj byliśmy tutaj świadkami szokującego zjawiska. Otóż w pokoju 815A zginęło opakowanie parówek wieprzowych Ekstra. Domniemani świadkowie zbiegli z miejsca zdarzenia. Nasze dziennikarskie śledztwo wykazało, że ta sprawa może mieć coś wspólnego z porwaniem barszczu Instant, które relacjonowaliśmy dla Państwa tydzień temu. Wszystko wskazuje na to, że możemy mieć do czynienia z regularną wojną gangów. Sprzed Akademika Oaza żegna Was pół kilo schabu bez kości, dobry przyjaciel Maryli Rodowicz.
A tuż po wieczorynce zapraszamy wszystkich wielbicieli ostrzejszych emocji na czechosłowacki film erotyczny w oryginalnym dubbingu pod tytułem Pan Havranek i Holczyczki z Orawu.
Watching her strolling in the night, so white, wondering why it's only after dark. In her eyes, a distant firelight burns bright, wondering why it's only after dark. I find myself in her room, feel the fever.
A pod koniec dzisiejszego programu pokażemy Państwu, jak tańczyć marumbę z marynowanym śledziem za koszulą.
Wow! To lepsze niż ciastolina Play-Doh!
Siebie.